Mniam, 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 jaka przepyszna rafa koralowa! O, moi drodzy, robotyczny rybon! Jej, robotyczny, robotyczny, a przy tym bardzo śliczny, no właśnie. Jej, a ty to jesteś brzydal, aż można się ciebie przestraszyć. No, ho, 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 i jest odrodzonko. No pewnie, no pewnie, odradzamy się, je, je, je. 500% więcej damage'u i 1000% więcej doświadczonka. Wow, jej, pewnie, że chce się odrodzić. I co, i co? Od początku. Jej, nasz rybonek taki żółty, złoty. Ha, ha, ha. O, jaki rekin, wspaniały. Będzie walczyć z rekinem, rekin z rekinem. Tylko że tamten bosior jest ogromny, ale nie miał ze mną żadnych szans. Patrzcie tylko, bo miałam takie wspaniałe zębiska. O, ośmiornica. Będzie przepyszna jajecznica. No pewnie, no pewnie, fajnie, moi drodzy. Miam, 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 miam i kolejna mapa. Ha, ha, ha. Rafa koralowa. I co? O, dużo doświadczonka teraz zdobywam. Jej. O, jaka ładna rybka. Widzieliście to? Jaką ma trąbkę śmieszną. Jej, moja droga. Miam, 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 miam. Troszkę wolniej tu teraz idzie, ale może nie będzie tak źle. Nie, nie, nie. I co? Dwa dodatkowe rybony? Jej, płaszczka. Jestem teraz taką płaską rybką i kolejna... Żaba? Żaba? Jej, kochani, tylko spójrzcie, jak rewelacyjnie wygląda! Żaba w oponie, tralalalala. I mamy teraz, kochani, o, krokodylasa w melonie albo w arbuzie, tak wam powiem na luzie. Świetnie! O, a ty to kto? Jej, patrzcie, z nogami rekin wspaniały! O, jaki uśmiechnięty, w niebo wzięty, no pewnie. I walczymy z bosiorem. Tak, o, zrobiłam to z humorem, no pewnie. Świetnie wyglądasz, koleżko. I co to takiego? Je, je, je. Ulepszony rekinas? Ma taką pałkę za pałkę. Ha, ha, ha. O, jaka złowroga mina. No właśnie, idziemy do kolejnej mapy. O, jak tutaj jest ładnie. Do widzenia, do widzenia. Do o nie, zobaczenia. Moja rybko wspaniała. Cóż my tu jeszcze mamy? Na co czekamy? Rafa koralowa, no pewnie. I co? O, patrzcie tylko. Jaki rybon z latareczką! Wow! Jej, bardzo ładny, bardzo ładny, no! I zębiska ma wspaniałe! A my sobie tutaj rozwijamy różne rzeczy. Patrzcie, to już sobie porozwijałam, to może to, HP, je, je, je! Mam więcej zdrówka i jest nowy rybon. Jaki uśmiechnięty, jaki sympatyczny, a przy tym bardzo śliczny. O, tak mi się podoba, koleżko, no pewnie. Miksturki sobie wypijamy. Cóż my tutaj mamy? 50% więcej monet przez 15 minut i 50% więcej doświadczonka też przez 15 minut. Tak, moi kochani. O, co teraz będzie, co? Chlas! By nauka nie poszła w las? Jeszcze trochę nam brakuje.
Brawo! Taki sam rybon, tylko różowy. O, bardzo, bardzo fajowy. Chociaż ta wersja niebieska bardziej mi się podobała. O, jej, widzieliście to, jaka kolorowa rybka? Przepiękna, jaka jesteś wspaniała. O, bardzo mi się podobasz, moja droga. Jej, kochani. O, epicki demon? Diabołek? Chyba tak. O, nietoperek. No, świetnie, otwieramy nasz panelas, zaznaczamy najlepsze. O tak, a tu sobie kraftujemy, kraftujemy bez żadnej ściemy, moi drodzy. I zaś zaznaczamy najlepsze, świetnie, no. Ho, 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 ho. Do widzenia, do widzenia, węgorzu. Jej, patrzcie, o, udało się, je, pokonałam cię i rybona, teraz pokonam tego mechanicznego. Uwielbiam takie rybony, bardzo oryginalne. Strasznie wolno to idzie. Czy mi się uda? Dobra, odpuszczam, bo on szybciej niestety pozbywa się mojego zdrówka niż ja jego. O, a teraz co będzie, co? Brawo! Jestem takim rybonem różowym, bardzo optymistycznym. O, no, moi drodzy, i jeszcze raz ciebie i będę w niebie, jak cię pokonam. Moja droga rybko, ho, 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 jej! Też tak wyglądam, jak ona. I sprawa załatwiona. Wow! Jej, robot ryba, robot ryba jest tutaj chyba. Jej, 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 i co my tu mamy, kochani? Przedmioty takie magiczne. Kula. Taka kula jak wróżka ma. Tralalalala. O, i to kostur był jakiś? Piórko. Księga. Niesamowite, niesamowite, kochani. Dobra, o, 12% więcej HP, je, czyli zdrówka. O, to mi się podoba. A tutaj ta kula? O, damage 8% więcej, atak 10%, też to chcę, je. 13% więcej HP, czyli zdrówka oczywiście, ale nie, tego nie wybierzemy. Może to, je, będzie więcej obrażonek. No, to mi się podoba, to mi się podoba, fajna ta przygoda i zaznaczam sobie nagrodę, którą jest miksturka do expa, czyli doświadczonka, no, świetnie, świetnie, nasz rybonie. I zaś walczymy z bosiorem, tak, robię to z humorem, tak sobie tutaj farmię i jest nowy rybon, taki sam, ram pam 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 pam, tylko kolory ma inne, takie różowe. No dobra, jej, może być, może być, co tu kryć, jak tu żyć, nie jest najgorzej. Idziemy do mapy numer 4, tak, jej, widzieliście to? Jak tutaj jest mrocznie. O, rozwijamy sobie coś fajnego, jest, moi drodzy, dodatkowe miejsce na przedmiot. O, co sobie tutaj umieścimy? Laskę tę, je, tak tu się gra, tralalala, ale jeszcze...
O, rozwinęłam sobie defensywę, czyli obronę. Świetnie. O, co to takiego? Ale brzydal. Okropnie wyglądasz, koleżko. I mamy jajucho. Wow, taki świecący zwierzaczek. I zaś ty, bardzo miło mi. No, otwieramy nasz panelas i najlepsze zaznaczamy. O, i kolejna mapa na końcu świata. Tak, przywitaj się z moimi widzami, tylko ich nie wystrasz. Teraz fajnie wyglądam, nie sądzicie? Pokonałam was, bo nauka nie poszła w las. Jej, jaki mechaniczny, fajny zwierzaczek, jak on wygląda. O, niesamowicie, niesamowicie, taki robotyczny, a przy tym bardzo śliczny i mamy odrodzonko kolejny raz. No to włazimy. 1000% więcej obrażeń i 3000% więcej expa, czyli doświadczonka, pewnie, że chcę, je. I zaś jestem takim malutkim rybonkiem złotym. O, moi drodzy, patrzcie, teraz to wyglądam dopiero. Niesamowicie. I co, i co? Legendarny zwierzaczek, to mi się podoba. Jej, a ten to dopiero jest ulepszony. Wow, kochani, idziemy sobie do naszego panelasa. O, cieszę się BlueJane'asa, będziemy kraftować. Tak, moi drodzy. I co? Świetnie, sukces 1275. Niesamowity, ulepszony zwierzak. O, ja jako rybon też świetnie wyglądam. O, patrzcie tylko. W bananie, w bananie delfin był, ale się zmył. A teraz czas na ciebie i jestem w niebie. No, jaki groźny bosior. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Chyba mi się uda, miejmy nadzieję. O, tak jest, subcio, jesteś wspaniała, nasza rybko. A teraz jestem takim smokiem. O, tu sobie coś rozwinę. Tak, moi drodzy, to mi się podoba, zaś mam coś nowego. O, i bardzo świetnego. I sobie oczywiście losujemy, losujemy, księgę tu mamy. I jeszcze coś, i jeszcze coś. O, kostur. Piórko. O. I zaś księga. Tak jest, jeszcze raz, jeszcze raz. I zaś księga. No, moi drodzy, mam wykupione kolejne miejsce, no! I co, pióreczko? No pewnie, o, HP 30%, serio? Kasiurka 5? O, i jeszcze spidzik też jest, a tutaj jest głównie żyćko. No, to jest słabe, a to? 33% więcej obrażeń i 5% monet? O, nie no, to jest ekstra! Tutaj też jest nieźle. O, atak 28, damage 22. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra. Zdecydowanie, kochani. Jej, bardzo mi się to podoba. Jeszcze tutaj coś mamy. 33% damage'u i ataku 37. No dobra, to usuwamy i coś lepszego sobie tutaj powrzucamy. Te książki są subcio, bardzo mi się podobają i je sobie tutaj umieszczę. Tak jest, tak jest i nie ma już żadnych łez exp. Serio? Więcej doświadczonka będę zdobywać? Pewnie, że to chcę, je, je, je. Może to nie, a może to? O, piórko na pewno się przyda. Jej, subcio, jeszcze jedna rzecz. O, ta książka. No, brawo, bravissimo, mam tak dużo już teraz tych przedmiotasów. O, mapa numer 6. Jak tutaj jest ładnie. I co? Będziemy atakować tę rafę koralową. Nie masz ze mną żadnych szans. O, cześć. Żaba. Żaba w oponie, żaba w oponie. Jeszcze tego nie było. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.